Nie szukają spokoju, uciekają od rutyny i przeczą prawom grawitacji. Uczniowie Państwowej Szkoły Sztuki Cyrkowej w Julinku wybrali pogoń za marzeniami. Związałeś się z takim zawodem, który zmusza cię do tego, żeby być całe życie w trasie. Nie boisz się tego?
Nie, w ogóle się nie boję tego. Myślę, że no bo cały czas jesteś na świeżym powietrzu, cały czas zmieniasz miejscowość.
Dlaczego?
Myślę, że takie życie by mi pasowało.
No a stabilizacja, spokój, bezpieczeństwo, to czego szuka większość osób dzisiaj?
Myślę, że spokój, bezpieczeństwo, stabilizacja można również w tym odnaleźć.
Daniela, powiedz mi, tak chcesz spędzić swoje życie na akrobacjach? Dlaczego cyrk tak ci się podoba?
Dokładnie tak chciałabym spędzić swoje życie. Chciałabym podróżować po całym świecie i występować w cyrku. Jak siedzę cały czas w domu, to czuję się bardzo znudzona i znerwicowana, więc nie wyobrażam sobie takiego życia.
Naprawdę jest tak, że każdego wieczoru jesteście gdzie indziej, że śpicie w namiotach albo w przyczepach.
Są cyrki, które na przykład są w jednym miejscu dwa tygodnie, a potem się przemieszczają dalej.
Mhm. A ty byś wolała być w stacjonarnym czy przemieszczać się?
Wolałabym się przemieszczać, ale może nie codziennie.
Ola, co daje ci takie y, życie w cyrku, nauka tej sztuki cyrkowej?
Przede wszystkim jest to na pewno super zabawa. Przy okazji można rozwinąć jakieś tam swoje umiejętności e, gimnastyczne, koordynacyjne. Nie boję się tego, że nie będę mogła założyć rodziny. Nie jest to teraz kwestia, na której się skupiam, o której myślę.
Zawsze chciałem robić rzeczy niezwykłe i wyjątkowe w życiu. Jest to też formą przygody, a jakby rodzinę można założyć w każdym miejscu na, na ziemi. Wybrałem dwie specjalizacje. Jedną jest aktorstwo, klaunada i akrobatyka powietrzna, dokładniej to latające trapezy.
Wasze umiejętności robią ogromne wrażenie, ale wyobrażam sobie, że kosztuje was to bardzo dużo pracy. Ile godzin dziennie musicie trenować?
Żeby uzyskać taki poziom satysfakcjonujący, potrzebuję trenować od sześciu do siedmiu godzin dziennie.
A akrobaci na przykład?
No tu już będzie mniejszy wymiar czasowy. Wydaje mi się, że od trzech do czterech godzin.
Seweryn, ty chciałeś kiedyś zostać profesjonalnym piłkarzem i trenowałeś piłkę nożną. Co się zmieniło, że wylądowałeś tutaj w szkole cyrkowej?
W szkole cyrkowej można nabyć umiejętności, których no, nie nauczymy się nigdzie indziej.
Mam przyjemność poinformować Państwa o rekrutacji, która odbędzie się w Państwowej Szkole Sztuki Cyrkowej w Julinku trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zachęcam do wzięcia udziału w rekrutacji. Być może przyszłość artysty cyrkowego przed Wami.
Już samo przebywanie w tym miejscu to niesamowite przeżycie. Każdy, kto chce doświadczyć tego na własnej skórze, może przyjechać do Julinka i obejrzeć pokaz dyplomowy.